Tam będą apteczki, więc lepiej się teraz podleczyć.
Bum. Ręka mu odpadła i zginął.
Yy, to co to jest? A kto to M cztery zostawił, czy tam M szesnaście, nie wiem jak kto woli.
Ja.
To ja chętnie je wezmę.
Co weź. Ja wolę moją snajperkę.
O, ej, kto chce pilsy? Jedne są... Yy,
Ja wiem.
Ja chcę. Ja bym wziął.
jedne są chyba obszczane, więc jak to...
To, to dlatego, dla, dla Mateusza.
A, biorę te nieobszczane. <laughs>
Coś podniosłem, ale...
Co masz? Masz te pilsy?
O, latarka, Slender. Zombie, zombie, zombie.
Gdzie oni mają to zrobić? A.
Jeszcze jakiś? Jeszcze jakiś? No chodź, kurwa.
To nie jest jeszcze finał. A nie, to finał już, no.
To jest finał już.
To będzie kozak.
Kozak nuta.
To, do, to, to dobrze, że nie mamy apteczek.
O, tu można wybuchnąć auto. Mogę wybuchnąć auto?
Nie.
Ej!
Które? Ja je chętnie.
To tamto.
Dobra, chłopaki, taktyka jakaś.
Musisz zatankować.
Widzieliście, że horda za nami leciała?
A, jego trzeba zatankować, a nie wybuchnąć.
Mhm.
Ej, patrzcie. Taktyka jest taka, widzicie tamte z przodu, przed nami, te dwie, to jest na koniec.
No, widzimy.
Lecimy od prawej, tutaj zaczynamy.
Dobra.
Tamte mają być na koniec.
Dobra, nasz taktyku.
I jak jesteś na górze, to zrzucaj na dół, a nie targaj je ze sobą.
No, najlepiej będzie.
To jest najlepsze.
Ale o czym wy mówicie?
To jest, to jest pro taktyka.
Zobaczysz.
Bierz ktoś to i idź od razu ładuj.
Dobra, teraz to... Nie, położę obok może.
Ale chodzimy razem wszyscy?
Tu są apteczki, tak, wszyscy chodzimy razem. I tu są apteczki.
A przynajmniej parami.
Tu są apteczki, amunicja jakby. Dobra, lecimy. Boomer, spitter, wszystko.
Do których?
Kurwa, sorry.
Ej,
Kurwa mać.
Dobra, ja ich maczetą na razie morduję.
czemu są... Wszystko leci, ej, uciekajcie.
Dobra, ja tu będę starał się Dobrzana osłaniać i w ogóle.
Dobra, już widzę.
A, coś mnie jeszcze ciągnie.
Już go biorę.
Dzięki.
Dobra. Sorry. Kurde, ale mi się pieprzy.
Horda leci, dobra, lecimy. Na górę trzeba gdzieś skoczyć. O, tu jest Mołotowa i żygi.
Tu polecam wrzucać wszystko, co macie.
Trochę mi pyszczek obili, ale to nic.
Idę na górę i zrzucam te na dół.
Dobra. Ja też lecę już na górę.
Nie da się zrzucić.
Da się.
Jedynką, nacisnij co strzelasz.
Nie mogę. O, dobra, spadło w końcu.
O, jest, dobra.
Ło! Co mi tu horda
Tu są pilsy.
Idę, idę to
wyskoczyła?
Wiesz co?
wezmę, wypierdolę.
Ja ciebie wezmę, będę osłaniał.
Pa, zabiłem te paliwem typiery.
Dobra, zabiłem. Nie zabiłem.
Rzucę im coś tutaj, niech będą.
Nie, nie wlewajcie na razie. Trzeba wszystkie tak mniej więcej ogarnąć.
Ty Bartuś nie wlewaj na razie.
Dobra.
Wyrzuciłem kolejne na dół.
O, to jest Mołotowa tutaj jakby co.
To biorę.
Na dole.
Ale im fajnie głowy odpadają.
Wyrzuciłem kolejne na dół.
Dobra, biegnę potem tutaj daleko, co jest.
Ten tu jakiś gościu. Jak tam na górę wejść stąd?
Jesteś na dole czy na górze?
Coś mnie bije, weźcie mnie pokryjcie.
Jestem na drugim piętrze, a próbuję wejść na trzecie.
Gdzie się biją? Kurde.
Dobra, kryj, kryj mi dupę.
Na trzeci, to ty idź na trzeci, a ja już tutaj zacznę.
No kryję, próbuję, próbuję.
No, spoko.
Ale sam sobie nie daję rady.
Ale ja nie wiem, jak tu na trzecie się wchodzi.
Leży, świniu.
Dobra, Sebek.
Widzę, kurwa.
Tam jest smoker. Nie!
Lecę po ten baniak jeszcze jeden.
Zaraz ci go ściągnę, jak mi się uda.
Sebek. Znaczy w język po prostu. O, dobra, dzięki.
Tak, tylko że mnie tu bił ten.
Boomer, boomer czy boomer czy...
Dobra, ja tu...
Tu już go nie ma.
Tank. Zaraz idzie.
Gdzie?
Dobrzan, weź ją zabij.
Już. Chodź tu, kur...
Tam jeszcze na górę by się przydało. Jak się wchodzi na
Nie uciekaj.
Ej, zabijcie tanka, bo jakby...
trzecie piętro? Gdzie on jest?
Tutaj. Ja rzucam mołotowa, tylko zabierzcie ten.
No, zabijcie tanka, jasne.
Kurwa, co mnie tam...
Dobra, stracimy jeden ten, ale... Albo nie. Ja cię podniosę.
A, pierdolę. No spoko.
Dobra, nie żyję.
Dobra,
Dobra.
Hunter na was skacze.
o.
No to super. Dzięki.
Ja Bartka już podniosę. Bartek, tam gdzieś była apteczka, chyba masz nawet swoją.
Mam, mam.
Jak tu się na górę wchodzi?
E, tam, dobra, to ja już lecę z tobą. A oni niech powoli nawet może nawet wrzucają ten
Weź ją przynieść tu, Bartek, bliżej. Idzie horda.
Ej, no ja centralnie nie wiem, jak tu na górę wejść.
smoker. No to tutaj ja już jestem. Tutaj, tutaj, widzisz chyba.
A, tam, dobra, no.
Samuraj.
Kur... Albo ja, albo ktoś strzelił w tą benzynkę.
O fuck. Ja z maczetą biegam. O, jeszcze mnie złapał.
Wow.
Już nie ma.
Dobra, dzięki.
Dobra, weźmy to Sonia, ja sobie muszę wziąć apteczkę.
No, osłaniam cię.
Dobra.
Zrzuciłem wam jeden, zaraz poleci drugi.
E, pcheła na plecy, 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 pcheła!
Ej, wy rozwaliliście te paliwa, co nie?
Gdzie rzuć?
Nie wszystkie.
Jakie paliwo?
Ale to chyba nie wszystkie, co?
No nie wszystkie, ale jednak trochę, bo widzę, że się odrodziły.
No, kurwa.
No.
To dlatego załadujmy te, co możemy.
Dobra.
Tak, trzeba ładować, tankować od razu.
Albo uważać, dobra. To powiem wam, trochę ładnie straciliśmy tych.
No bo już mieliśmy ich full. Dobra.
Charger.
Charger, no.
Oj tam, zabawa taka fajna jeszcze trochę.
Na zaawansowanym się fajnie gra. Dobra, to my z... Boomer.
Boomer.
To my z Sebkiem lecimy dalej.
No. No lećcie na górę, my będziemy tu zbierać.
Ja lecę przodem, żeby z katany ich podobijać. Dobra. Pipe bomba tu jest. Może się
Ja biorę te, co są na samej górze.
Dobra, tu ammo jest, to można się... Zrzucajcie na dół, no.
Znowu horda. Bierz to, Bartuś, ładuj już do tego.
No od razu, nie ma co czekać.
No.
O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck.
No tu żeście rzucili jeden ten i na dachu został.
Próbuję go wziąć zaraz.
No, dobra.
Podskoczyć, jakiegoś buga wyczaję.
<laughs> I darmowe skiny.
<laughs>
Dobra. E, tam jeszcze...
Mam go, złapałem go z tego.
Dobra, super.
Tego daszka.
Tank znowu, dobra. Ja mam kolejnego Mołotowa, tylko...
Fuck, rzuciłem sobie mołotowa pod,
Nie wiem, gdzie jest tank.
pod nogi.
O, jest, ej, jest! Chowaty za tobą. A, ja dostałem. I masz Tripson, uważaj Bartek, bo rzuciłem. A. <laughs> Zaraz go zabiję, cię podniosę.
Dobra, spoko.
O, będzie rzucał we mnie. O, spadłem.
Dobra, dead.
Gdzie on jest, bo ja wam nie pomogę.
On już padł. On już padł.
Już padł.
Zaraz przestanie się
Idę do ciebie, Bartek.
No, podnieś mnie.
palić.
Gdzieś apteczki jakieś były tutaj?
Ja mam.
Tu jest defibrylator.
Ja defibrylator też mam.
Ej, boomer, boomer gdzieś jest. Uważajcie. Charger jeszcze. Sorry. Charger jest za tobą.
Tam jest.
Ja wam zrzuciłem kolejne te.
A boomer jest... O, o, no.
Jest tutaj, mam go.
E, apteczkę jakby ktoś mógł mi rzucić.
O, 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 o.
Już zaraz.
Już, ale tam jeszcze Spitter jest.
Nie mam, nie mam. Sorry, nie mam.
Ja mam. Zaraz ci dam, tylko Sebek jeszcze ma.
Ja mam defib... No.
Bo tu Spitter.
Ja mam defibrylator, a apteczkę użyłem na siebie.
O no, w sumie. Tam gdzieś Spitter był, dobra, chodź, Bartek. Tylko osłaniaj mnie, co nie? Znaczy siebie i nas.
Wszystkich dookoła.
Cokolwiek.
Dobra, jest połowa za nami.
A pilsy ktoś ma? O, Spitter.
Ja mam pilsy.
Ściągnąłem go wam.
Ja bym poprosił, jeśli nie problem.
Już chodź. A gdzie jesteś?
Chociaż nie, czekaj, są pilsy u góry. Dobra, idę stop.
Są?
Tu są pilsy.
Dobra, idź. Yy, jakieś baniaki są na dole zrzucone?
Ja się jakoś przebiję.
Nie widzę nic.
Nie, już nie.
Nie, jak ktoś zrzucił tam na górę, będzie problem.
Zaraz idę na drugie piętro, zrzucę wam coś.
O,
Idę na górę po baniaki też jakieś. Widzę trochę tu.
jeszcze może tutaj się złożę, to już w ogóle byłoby ciekawie.
Tu jest Hunter, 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 Hunter. Zaraz będzie na mnie. Jest na mnie Hunter.
O kurwa, puść mnie, gnoju.
Ej, na mnie jest Hunter. Na mnie są wszyscy.
No mnie ma ten kurwa co...
Już zaraz, kurde.
Dobra, ja ginę. Mam defibrylator jak coś.
Ja też mam i umieram.
Ja też mam. Kurwa, no.
Zdechłem.
Zostawić coś na chwilę tylko.
To nikt nie był na dole?
Ja byłem sam.
Kurwa, Hunter.
Co na tobie?
Hunter.
Dobra, już idę.
No.
Kurde, muszę przeładować, już biegnę.
<laughs> Kurwa.
Dobra, on i tak już zginie. No nie, nie zginął.
Jestem, jestem.
Weź go podnieś.
A weź mnie zabij i na def- defibrylator możesz użyć na mnie, będzie lepiej.
Tylko że nas dwóch jeszcze potrzebuje tego defibrylatora.
Ja mam, ja mam jeden.
No i ja też gdzieś miałem, więc akurat na naszą dwójkę.
Dobra, powiem panowie, G G, zrypaliśmy tym, że rozwaliliśmy te, te baniaki trochę.
A.
No, trzeba było od razu je wlewać, niepotrzebnie je zostawialiśmy tam też.
Nie no, próbujcie jeszcze.
Spróbujemy, ja leżę.
A, dobrze on leży.
Ale no to już ja też leżę, bo mnie smoker złapał.
No to dobra.
Do ostatniej kropli krwi, panowie.
Tak jest, nie poddawaj się. A może.
Ech.
Kim?
Ale to było dobre, że dwóch zostaje na dole.
Czek.
Dwóch musi zostać na dole i, i reszta biega.
No. Dobra, trzeba się podleczyć. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Sebek, wyrzucałeś te M szesnaście, czy nie?
Nie.
A wszyscy mają karabiny?
Masz tutaj, jak chcesz.
Może jeszcze tak?
Mhm.
Bo też shotgun jest dobry tutaj. Żebym... Tylko że mam ten cholerny celownik laserowy, trochę mi go szkoda.
O.
O, znowu oszczane pilsy są.
Dobra, tu to wszystko. To weźcie je. O je, jak tam jebie, je, je, je.
<laughs> Dobra, podejście numer dwa znowu.
Ty, Bartuś, masz te pilsy, tak kusztykasz.
No.
Gdzie ty jesteś?
O, zombie.
O. Się przyda się.
Chodźcie do tego.
Biegnę.
Hello. No one's there.
Miała matka syna, syna jednego.
Siup.
Chodź ty, sadysto.
Nie kombinuj z nimi.
Ej, horda idzie. Chyba.
No już leżę.
Już nie idzie. Musisz zatankować samochód benzyną. Znajdź kanister z benzyną. Przenieś benzynę do samochodu. Musisz zatankować samochód benzyną.
Ej, dobre, dobre szkło.
Co ty masz jakieś A D H D?
Co ja?
No, ładujesz po tym skrze-, szkle.
Nie.
Skrze.
Ale dobre szkło. Szekle.
Hartowane.
A.
No patrz. Dobrze zrobił krzywdę szkłu.
Szkół.
Szkłu. Nie wiedziałem, nie wiem jak to odmienić.
A jak powiedzieć?
Szkle, szklu, nie wiem co.
<laughs> Szkle, szklu.
Szkłowi.
Szkłowi.
A czemu tu nie ma tych? Dobra, uciekajmy. Charger. Nie!
Biegnę, biegnę, biegnę.
Ej, wypadłem.
To ja wam już coś może zrzucę.
A, dobra. Fapman cholerny.
Chcecie?
Dobra.
Macie.
Dawaj na dół wszystko.
Rzucaj,
Macie.
O.
rzucajcie na dół. O, tu macie ten kanister.
Czemu we trzech jesteśmy na górze, na dole?
Nie wiem.
Nie wiem.
I tam jest boomer gdzieś za mną. Gdzieś słyszę.
No to dawaj, Oskar, leć na górę.
Boomer to jest tutaj.
No to dobra, tylko wezmę sobie jakiegoś shotguna jednak może. I apteczkę zabiorę ze sobą i już lecę. A, bo...
Dobra, czekaj, tylko jeszcze tu zrzucę T T. Tu jest Mołotowa i coś jeszcze chyba zaraz będzie, zaraz luknę tylko.
No to starajcie się zrzucać. My tutaj z Mateuszem będziemy.
Tu jest Mołotowa i pilsy są, jakby ktoś szukał.
Te zombiaki dostały jakieś pojebanie. Stały w miejscu i się nie ruszały, patrzyły się na mnie.
To chyba dobrze.
Dobra, jest pięć.
Bardzo dobrze. Tu są dwie mołotowe.
O, tu też są Mołotowa.
O.
Później się przyda.
Aha, horda idzie.
Zrzucamy. Za nami są.
Dobra, idę po te beczuśki.
To, dobra.
No idź.
Weź kryj mnie. Dawaj do mnie, do mnie tutaj, dawaj.
Chodź Sebek, idziemy.
No zaraz, przecież ja się tu z nimi biję. Przecież mówiłem ci, że za nami są.
Dobra.
Ja też się tu psuję.
Dobra, jest okej.
O.
O, o, weźmy ten.
Ja już się ratuję.
Dobra.
Spierdalaj.
Dobra. Muszę w końcu przeładować.
Mówię, jak... Polecam shotguna tutaj, bardzo dobry. Trochę ciasno, więc jest...
Dobra, to spróbujemy z
Ciasno.
No, tank jest.
shotgunem. Gdzieś coś zrzucaliście?
Zrzucam wam kolejne.
Nie,
Tak,
Już, no.
Ojej, dobra,
o, jest
tutaj jest.
są, są, biegnę.
tutaj Bartek.
Dobra.
Dobra, trzeba zejść na dół teraz, Oskar.
Y, tank jest, dawajcie na
Nie, do góry.
I wchodzimy na trzeci.
dół, na dół.
Chyba że można tu jakoś zeskoczyć od
Mamy Spittera i tanka.
Nie, czekaj, tutaj będą schody.
razu na te... A można na nie zeskoczyć, nie robiąc sobie krzywdy?
Nie, ja padłem prawie, muszę się podleczyć.
No
<laughs>
Już, już ci pomagam.
fajnie, ja też. Wyłapałem.
Jeszcze mnie ząbek z tyłu bije.
A tego tanka można fajne sobie skórki pościągać.
No, można. Ja widziałem na przykład tego.
Dobra, to cały magazyn.
O, leżę. Hunter mnie złapał.
Na przykład widziałem Huntera jako Hitlera.
<laughs>
Albo Ezio Auditore da Firenze ktoś tam. La Firenze. Da Firenze. Nie, nie wiem jaki.
Dobra, jeszcze apteczkę tylko.
Ezio Auditore da Firenze.
Lafiryndy mają krzywe ręce.
Dobra, jest tylko <clears throat> cztery...
O.
Też.
Sebek tamtymi tymi schodami.
Ty mi tutaj.
Tutaj.
Cztery
Co to jest? A, smoker.
Dobra, to nie wiem, lećcie na górę.
<clears throat> Lecimy.
Le lecz się, Kamil, lecz.
Horda.
Y, Jockey. Dobra, leć, leć.
Nie, tu maczeta najlepiej.
No, maczeta, katana.
Jak w Krakowie.
Dobra, biorę drugi. Pipe bomba tam też była i...
Nie, bo mnie jest jockey, teraz można nie siąść.
Już idę.
Dobra, to też zrzucę już.
Dobra.
Zrzuć, zrzuć, ja ich tutaj
Tu jest baniak.
I teraz idę po...
pociacham.
Już mamy dziesięć.
Kurde.
Dobra, to teraz Sebek chodź tędy.
Ty masz jakieś pisty?
Kurwa!
Ja!
Co?
No
Zobacz na dół, co się dzieje.
Gratulacje.
Ale tylko jeden.
Widzę właśnie.
<laughs> Kurwa! Nie mogę. Co tu się dzieje?
O, pipe bomby kolejne.
Co goście.
Ło!
Ciesz, ciesz się, że jeden, jakbyśmy zostawiali znowu... Okej, to ja próbuję teraz to podjarać.
Tam macie, tam jeszcze dwa wam.
Mam, mam.
Leżą, no. Kurwa, żeby były wszystkie.
Dobra, to jeszcze po ten jeden pójdziemy.
No.
Już idę, już idę ci tu.
Ło! Ło, Hunter. Dobra.
Spierdzielać.
O, akurat na trzecim piętrze jest to jedno.
Dobra.
O, e, e.
Uważaj.
Dobra.
Mam nadzieję, że się nie strzeliłem.
Jeszcze jeden, panowie.
Nie. No to akurat mamy tutaj na trzecim.
Tu jest pipe bomba, Sebek.
Ja mam tego, ja mam mołotowe.
O, no tak.
Jak coś, to nas tu osłaniam.
Dobra, zrzucam, a i Sebek schodzimy na dół, co?
Dobra, tylko jeszcze zabiję tu tego jednego zombiaka. Okej. Możemy scho- Ale
Dobra, są
Nie powiedziałem ten.
nie tak, gościu.
wszystkie.
Kurde, wziął mnie ten. Charger.
O, mnie, mnie też trzyma.
Weźcie mnie.
Schodźcie na dół szybko.
Ale szybko, panowie, szybko, tak poważnie.
Już idę.
Gdzie jesteście?
Dzięki.
Kurde, zablokowałem. O, czekaj, bo ja zaraz padnę jeszcze, bo mam siedem hapca.
Sebek, podniesiesz mnie?
No.
I ja padam. Ale pod... zdążyłem cię podnieść.
Już idziemy, już idziemy.
Już.
Nie no, ważniejsze, że zdążyłem podnieść. Dobra.
Zaraz się podniosę, tylko ty.
Dobra, spoko.
Chodź tu, chodź tu, Sebek, bo ja go nie widzę, nie mam jak ci pomóc.
Zaraz, bo Jockey był na mnie.
O, tank, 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 uciekaj lepiej.
Gdzie jest tank?
Dobra, ogień tam do nich.
Hunter.
Hunter. O kurwa nie.
Ej, dobra, zapomnijcie o mnie, idźcie. Sebek, uciekaj. <laughs> Uratuj się, albo nas.
Dobra, jest okej.
Dobra. Wlazłem. <laughs> Kurde.
Zostawiliście nas.
No musiałem, sorry.
<laughs>
Boże, co za chora gra.
Ja wszyscy padli, tylko ja. Trzeba było od razu szybko podbiec do tego i wleźć.
A to ja chciałem temu, Mateuszowi pomóc.
No. A ja potem Oskarowi tak nie wyszło.
No i, i jakoś tak, no.
No i, i nie pykło.
Boże.
<clears throat> Boże, Boże, Bożenko.
Chora gra.
Najbardziej jestem Dead Ones. Pięć razy umarłem, o kurde.
Ja trzy.
Najwięcej... No.
No ja najwięcej leżałem.
<laughs>
Użyte mołotowy. Dobra.
My.
Nie, niech sobie poleci.
Nie, bo widzisz, że jesteśmy nubami, nas hejtują.
No i trudno, i tak nas będą hejtować.
Tak jesteśmy i tak nas zhejtują.
<laughs>
<laughs>
W ogóle słyszałem, yy, słyszałem, że na YouTubie gdzieś gość napisał R I P in peace.
In peace.
No. Rest in, rest in peace in peace.
<laughs>
Okej. O, syn dyrektora, dobra celność.
Rip in peace.
A, no.
A Pchela dziewięć procent strzał w głowę, ale to chyba nam.
No. Tak, tak.
<laughs> dwa tysiące trzysta zombie ucierpiało podczas kręcenia tego filmu.
Cycki se usmaż.
Dobra, to by było na tyle. Tak więc ładnie się pożegnaj.
W końcu.
My.
Ła- ładnie się żegnamy.
Pożegnajmy ten. No, żegnamy się ładnie. I do, i do, do następnego.
Do miłego.
Tak bym powiedział.
No to na razie.
Trzymajcie się.
Papusie.